Medytacja wdzięczności. Możesz usiąść lub położyć się. Znajdź taką pozycję, aby było Ci jak najwygodniej. Teraz zapraszam Cię do tego, żebyś zamknął lub zamknęła oczy. I możesz wziąć głęboki wdech przez nos, a następnie wydech przez usta. I wdech, i wydech. Możesz wydać dźwięk taki, jaki Ci przychodzi. Wdech i wydech. Z kolejnym wdechem i wydechem możesz wrócić do swojego naturalnego rytmu oddechu. Możesz skierować swoją uwagę na wdech, na powietrze, które wchodzi do Twojego ciała i na wydech. Która część Twojego ciała unosi się, a która opada. Powoli zostawiamy przeszłość, zostawiamy wydarzenia dnia i koncentrujemy się na tu i teraz poprzez swój oddech. I z kolejnymi wdechami i wydechami możesz wyobrazić sobie, że myśli ulatują z Twojej głowy. Możesz zobaczyć je jak takie chmurki, które unoszą się ku górze, jak para, która uchodzi z Twojej głowy, lub jako balony. Z każdym wydechem puszczasz myśli, opróżniasz myśli, opróżniasz umysł.
Jeszcze dwa wdechy i wydechy. I z kolejnymi zapraszam Cię do tego, żebyś przekierował lub przekierowała swoją uwagę na ciało. Gdzie aktualnie w ciele czuję spięcie? I tam, gdzie je poczujesz, możesz wprowadzić oddech. I może z każdym wydechem to spięcie będzie powoli się rozluźniać. Jeśli masz kilka takich miejsc, po kolei prowadzisz do nich oddech, rozluźniając te spięcia, kierując ku nim swoją uwagę, miłość, otulenie. I z kolejnym wdechem i wydechem zapraszam Cię do tego, żebyś przekierował lub przekierowała swoją uwagę na serce. Co dzisiaj mówi do Ciebie Twoje serce? Czy Twoje serce czuje dzisiaj smutek, radość, złość, wstyd, a może żal? Poprzez skoncentrowanie się na swoim sercu, na tym, co głęboko w Tobie, możesz wczuć się w te emocje, które w Tobie drzemią. Może w ciągu dnia nie miałaś lub nie miałeś przestrzeni, aby ich poczuć. Może nie czułeś się na tyle bezpiecznie lub nie czułaś. Nie było czasu.
A teraz masz dla siebie ten czas, tą przestrzeń, tą uwagę i możesz wsłuchać się w to, co jest głęboko w tobie. Z pełną miłością i otwartością, cokolwiek tam znajdziesz, cokolwiek poczujesz. Twój oddech pomaga ci w tym, pomaga zagłębić się w tych uczuciach i przypomina ci, że cokolwiek czujesz, to jest okej. Emocje przychodzą i odchodzą, tak jak oddech wchodzi i wychodzi, tak jak fale morskie. Otwórz swoją percepcję, połącz się ze swoim odczuwaniem, z tym, co jest wewnątrz. Cokolwiek się pojawia, możesz czuć wszystko na raz. Może pojawia się kilka emocji, które wydaje ci się, że nie mogą się połączyć. W twoim sercu jest przestrzeń na wszystkie emocje. Żadnych nie musisz chować, ukrywać, tłumić, obawiać się. Możesz poczuć, jak emocje przepływają przez ciebie. Może jakaś zatrzymała się na dłużej, lecz w momencie, kiedy kierujesz swoją uwagę do niej, kiedy nie uciekasz przed nią, kiedy pytasz się, jaką informację ona ze sobą niesie, To wtedy delikatnie ta emocja robi się bardziej dla ciebie dostępna i może nawet rozpuszcza się. I z kolejnym wdechem i wydechem zapraszam cię do tego, żebyś przekierował lub przekierowała swoją uwagę na siebie. Zobacz, ile emocji odczuwasz. Zobacz, ile rzeczy dzieje się w twoim życiu. Zobacz, jak cudownie opiekujesz się sama sobą lub sam sobą. Możesz docenić swoje starania, to, że stawiasz się do życia, to, że okazujesz sobie wdzięczność, miłość, akceptację do wszystkich przejawów siebie. Chociaż czasami droga jest kręta, to ty wiesz, że możesz liczyć na siebie, na swoją sprawczość. I chociaż czasami może zdarzyć się dołek, to ty zawsze jesteś przy sobie. Jesteś swoim najlepszym przyjacielem lub najlepszą przyjaciółką. I wszystko, co robisz, służy twojemu najwyższemu dobru. A nawet kiedy wydarzają się momenty, kiedy zbłądzisz ze swojej drogi, to wiesz, że nadal możesz na siebie liczyć i w pewnym momencie powrócisz na swoją drogę. I możesz jeszcze raz skoncentrować się na swoim sercu i poczuć, jakie teraz odczucia pojawiają się w nim.
Po prostu bądź z oddechem, bądź swoim sercem. Pozwól sobie odnaleźć spełnienie w tym momencie, w tym oddechu, w tym rozdziale życia. Oddech i życie zawsze będą Ci towarzyszyć. Z kolejnym wdechem i wydechem możesz powoli poruszyć swoją głową w lewo, w prawo, poruszyć swoimi ramionami do przodu, do tyłu, swoimi kostkami, przeciągnąć się, ziewnąć. I życzę Ci pięknego dnia, pełnego wdzięczności. I jeśli masz ochotę, to możesz dzisiaj skoncentrować się na tych rzeczach, za które jesteś wdzięczny lub wdzięczna. Obserwuj swoje otoczenie i zobacz, do czego normalnie już się przyzwyczaiłem lub przyzwyczaiłam, a jednak jest to niesamowite. Czy to jest piękna pogoda, ukochana osoba lub jakiś zwierzak, może możliwość porannej herbaty czy kawy w spokoju lub cokolwiek innego, za co możesz odczuć ogromną wdzięczność, a czasami po prostu to umyka. Życzę Ci pięknego dnia z miłością.